Witajcie kochani, z tej strony Tata Arczi, a w dzisiejszym odcinku znajdujemy się w aquaparku w Tarnowskich Górach, przez niektórych uważanych za jeden z najlepszych na Śląsku, jak nie w Polsce. Dlaczego? Zaraz się dowiemy. Na początku za bilety rodzinne zapłaciliśmy 139 zł na cały dzień w tygodniu przy bardzo gorącej pogodzie. Jest to jak najbardziej opłacalne, gdyż jest przepiękny plac wodny na zewnątrz, w którym dzieci spędzają mnóstwo, mnóstwo czasu. Kompleks składa się z części wewnętrznej i zewnętrznej. W skład pierwszej wchodzą zjeżdżalnie, solanka, basen z wodą soloną i bardzo gorącą. To przeważnie jest gratka dla starszych osób, ale też i dla młodszych jak najbardziej, bo naprawdę woda jest w nim bardzo, bardzo ciepła. Sztuczna fala, która jest chyba jedną z najlepszych, jakie widziałem do tej pory i naprawdę robi duży efekt. Fale są naprawdę ogromne i warto skorzystać z kilku minut właśnie w tym oto basenie z falą. Są też jacuzzi, jest basen sportowy, jak to w każdym aquaparku. Są też sauny, ale tam jest osobne wejście i oczywiście osobno się za sauny płaci. Część gastronomiczna również jest, tylko wiadomo, jeżeli na basenie jest pełno ludzi, no to też musimy swoje odstać, żeby kupić sobie frytki, hamburgera czy na przykład napój. Na zewnątrz z kolei znajduje się basen zewnętrzny z jacuzzi oraz plac wodny dla dzieci i właśnie o nim tutaj chciałem trochę powiedzieć, bo basen na zewnątrz dla dzieci, plac jest naprawdę fenomenalny. Są zjeżdżalnie różnego rodzaju, są różne ruły, z których leje się woda, są różne wyrzutnie wodne, którymi dzieci chętnie się bawią, także naprawdę jeżeli chodzi o podwórko na zewnątrz aquaparku, jest to zrobione rewelacyjnie. Są leżaczki, na których można poleżeć, czy to na kamieniach, czy też na piasku. Jest też teren z ogromną ilością piasku, na którym znajduje się boisko do siatkówki plażowej oraz do piłki nożnej plażowej. Naprawdę jest to bardzo fajnie zagospodarowany teren. Są, tak jak mówiłem, leżaczki, są parasole, więc im wcześniej przyjedziecie w gorący dzień, na przykład tak jak my, to macie możliwość dostania leżaczka. Ja serdecznie polecam ten aquapark, naprawdę robi wrażenie i jest co robić na tym basenie. My spędziliśmy tam prawie cały dzień z dwójką małych pociech, dzieci były zadowolone, my również, także jest tam co robić.
Najlepsza to chyba jest fala, tak jak mówiłem, która robi rzeczywiście rewelacyjne wielkie fale i dzieci się cieszą i dorośli też. No niestety w gorące dni jest tam bardzo, bardzo dużo ludzi, ale myślę, że to nie jest problem. Nie ma kolejek na zjeżdżalniach, bo cały czas jest ten obrót i ten ruch, więc jakoś szybko to idzie i można sobie zjechać, można popływać w basenie sportowym. Też nie ma tam jakiegoś dużego ścisku, więc wszystko jest fajnie zagospodarowane i naprawdę bardzo, bardzo polecam. Cena myślę, że za cały dzień nie jest aż tak drogo. Na dzisiaj to wszystko. Jeżeli podobał Ci się filmik, to zachęcam Cię do zostawienia łapki w górę, komentarza bądź subskrypcji, co pomaga mi do szybszego rozwoju kanału, który właśnie prowadzę. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Tata Arczi, cześć.